Zamieszkania i kopia pierwszej strony zeznania podatkowego, tak? Czyli o tym wszystkim, co tutaj Państwo przed chwilą mówiliście, to jest zawarte w tym kryterium i tutaj
Podstawowym.
Tak, szkoda ciągnąć tę dyskusję, także ja proponuję już przejść do głosowania.
Jeszcze proszę bardzo.
Tak, ja chciałbym, żeby to też tu wybrzmiało. Drodzy Państwo, praktyką było przyjęte, że przykładowo pierwszy kryterium nikt nie kwestionuje, bo nie mogliby się Państwo zmienić, bo uchwała byłaby z naruszeniem prawa. Bo to ustawodawca określił, że warunkiem jest, że musi być zamieszkała osoba. Także tutaj uwagi Pana nie są na miejscu, bo pod względem prawnym byłoby to niezgodne. My mówimy o drugim kryterium,
W punkcie pierwszym, w drugim
czyli mówimy o drugim kryterium po prostu, czyli tutaj między zamieszkałymi a zameldowanymi to mniejszą punktację się otrzymuje. I generalnie, przepraszam, ja chciałbym tutaj to, żeby też jeszcze podzielić się z Państwem, że w momencie, kiedy przykładowo te osoby, które nie są zameldowane, a zamieszkałe, dostaną mniejszą punktację, to ustawodawca ma obowiązek, znaczy ustawodawca określił obowiązek, że gmina ma zapewnić 5 godzin po prostu takiemu dziecku to przedszkole. I w ten czas zwyczajowo jest tak, że ludzie, którzy, mieszkańcy nasi, którzy z Kosakowa czy z Pogórza, dostają propozycję przykładowo, żeby jeździć do przedszkola do Repy. No i teraz jakie to jest wyjście naprzeciw, bo takie były praktyki przyjmowane, jakie to jest wyjście naprzeciw, żeby tych ludzi zachęcić, żeby oni w tej gminie mieszkali, jak oni po prostu dostaną propozycję gdzie indziej, żeby to dziecko chodziło nie po drodze.
Pomylił pan etapy postępowania rekrutacyjnego z punktacją.
Panie radny, ja chciałam, Panie Przewodniczący.
Finalnie biegnie to do tego samego, zmierza celu.
Przepraszam, panie radny, proszę się wczytać dokładnie w tenże projekt uchwały. I mamy kryteria podstawowe, 7 kryteriów podstawowych. Natomiast te drugie kryteria to są nasze wewnętrzne, które my możemy ustalać, kreując taką, a nie inną politykę. Pytałam, ile było osób, które w ubiegłym roku korzystało jakby z tego drugiego naboru i znalazło się w takiej sytuacji, gdzie trzeba wybrać, której dziecko, to tu reguluje ten punkt drugi, który żeśmy wprowadzili, a to są nasze i każde kryteria, które my ustalamy. Mamy taką, a nie inną podjęliśmy politykę, bo i ja znam masę osób, które tu mieszkają, a są zameldowani w Gdyni. Masę takich osób mamy. I chcemy, żeby zameldowali się zgodnie ze stanem rzeczywistym. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania.
Ja chciałbym formalny wniosek złożyć. Szanowna Komisja.
Proszę. Jaki wniosek?
Wniosek o wykreślenie po prostu z punktu 5, iż kryterium, że tego całego zapisu, o wykreślenie, że powinno być zaświadczenie z Urzędu Gminy o zameldowaniu rodziców opiekunów prawnych. O wykreślenie tego punktu. I zastąpienie go zamieszkałych.
Którego punktu?
Piątego.
Ale
Zameldowanie zastąpi zamieszkanie, tak?
Tak, zamieszkałych.
Nie, no chciałbym, żeby to po prostu sformułował ten wniosek odpowiednio, bo punkt
Zaświadczenie z Urzędu Gminy Kosakowo o zamieszkaniu rodziców i opiekunów prawnych.
tyczy się ogólnie jako załącznik. Ten punkt jest...
Nie ma, urząd nie wydaje takich zaświadczeń, panie radny. Urząd wydaje zaświadczenia o zameldowaniu.
Ale ma prawo.
Radny może złożyć taki, jaki chce.
Wniosek może radny ma prawo.
No to o wykreślenie tego punktu piątego.
Ale najmniej logiczne, ale ma prawo. Także zobaczymy.
Oczywiście, o wykreślenie punktu piątego.
Całościowo.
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 Znaczy dla mnie wniosek jest niepełny, bo nie wiadomo jakiego punktu, czy to dotyczy załącznika, czy czego, no to jest bez sensu.
Raczej punkt piąty, raczej może drodzy Państwo, nie głosujmy, tylko może po prostu jak teraz już tak nie rozumiecie tak oczywistej sprawy, to ja może to naświetlę.
Radny zgłasza wniosek, przegłosujmy go.
Panie radny, proszę nam nie wliczać.
Ale ja rozumiem, dobrze, dlatego nie, no bo jak tutaj kolega mówi, że nie rozumie, no to ja traktuję, że ten.
Tak, bo pan chyba może czegoś nie rozumie.
Jeżeli to przedłożymy ten wniosek na sesji, to na pewno będzie niezrozumiały.
Dobrze, to ja po prostu przeczytam punkt piąty. W punkcie piątym jest zameldowanie rodziców, opiekunów prawnych kandydata w gminie Kosakowo. Tak? I tutaj chodzi o wykreślenie zaświadczenia, czyli tego jakby można powiedzieć w dokumencie niezbędne do potwierdzenia kryterium, czyli kryterium zaświadczenie z Urzędu Gminy Kosakowo o zameldowaniu rodziców, opiekunów prawnych, żeby to kryterium wykreślić.
Zaś tu jest oświadczenie.
Zaświadczenie z Urzędu Gminy.
Piąty, Nika, piąty.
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 Kryterium jest w tej tabeli. W tej tabeli to nie jest kryterium, tylko to są dokumenty niezbędne, więc kryterium czy dokumenty?
Znaczy ja czytam do potwierdzenia kryterium, tak?
No właśnie, no to jest.
Dokumenty niezbędne do potwierdzenia kryterium.
A to dobrze.
Rozumiem, że jednym z dokumentów jest zaświadczenie z Urzędu Gminy, tak?
Czyli kryterium zostaje, tylko tutaj wykreślamy, tak?
Nie, no przecież powiedział cały
Nie.
Nie, no bo przed chwilą pan powiedział, że wykreślamy
punkt piąty.
Znaczy generalnie punkt piąty wykreślamy w całości, tak?
tutaj kryterium. A w
Całości,
W całości.
całości, no to rozumiem, że w
całości.
No i...
całości. No już.
Znaczy
W całości. Proszę bardzo.
W załączniku do uchwały,
Głosujemy.
Ale to tak, ale to musimy, ale to trzeba ustalić, że to punkt piąty w załączniku do uchwały, a nie wrzucimy punkt piąty i dziękuję.
tak? W załączniku do uchwały, tak? W tabeli.
w załączniku do uchwały po prostu. Chodzi o te kryteria, bo tutaj jest jakby wskazane kryterium, że trzeba przedstawić zaświadczenie z Urzędu Gminy Kosakowo o zameldowaniu rodziców, tak, i opiekunów prawnych. Ja uważam, że to po prostu kryterium jest po prostu jakby zbędne.
Dobra, przechodzimy, Pani Przewodnicząca, głosujemy.
Proszę bardzo.
Dobrze, głosujemy.
Odczytajcie.
Odczyta.
Wniosek pana radnego Puchny o wykreślenie punktu piątego kryterium w załączniku do uchwały. Znajdującego się w załączniku do uchwały, tak.
Nie, to jest, ja dodała o wykreślenie punktu piątego w całości w załączniku do uchwały.
Bo tak mówił, w całości. Tak mówił radny, w całości.
Może być w całości punkt piąty chodzi, żeby to kryterium meldunku w ogóle po prostu nie było brane pod uwagę.
Rozumiemy. Rozumiemy.
Wiedział nasz kolega.
Głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw?
Jednogłośnie. Kto się wstrzymał? Nie.
Nie ma jednogłośnie.
Wobec tego kto jest teraz za przyjęciem projektu uchwały w takim zapisie, jaki został nam przedłożony? Dziękuję bardzo. Czyli projekt uchwały w takiej wersji zostanie na sesji przedłożony ponownie do przegłosowania. Żeby Rada Komisja jednogłośnie pozytywnie opiniuje tenże wniosek.
Projekt uchwały.
Projekt, przepraszam, uchwały. Przechodzimy teraz do punktu drugiego. To jest podsumowanie pracy komisji.
Pani Przewodnicząca, mogę tutaj, jak Pani zanim zacznie, ma Pani spis, ile mieliśmy wniosków i na ile dostaliśmy odpowiedzi?
Ja wszystko tak, przekażę.
Tak, ma tu, to będziemy Dobra, okej.
Może nie wszystkie informacje, będziemy rozmawiać na ten temat. Podsumowanie pracy Komisji do Spraw Społecznych, Edukacji i Bezpieczeństwa za rok 2024. Odbyło się 14 posiedzeń, łącznie z tym, które jest. Komisji do Spraw Edukacji i Bezpieczeństwa zrealizowano przyjęty plan pracy Komisji na rok 2024 według przyjętego harmonogramu. I tak, w maju mieliśmy przedstawienie, omówienie planu pracy Komisji, przedłożenie wyników naboru do przedszkoli publicznych i omówienie arkuszy projektów organizacyjnych przedszkoli publicznych, przedstawienie funkcjonowania przedszkoli na terenie gminy, omówienie arkuszy projektów organizacyjnych szkół na rok szkolny 2024-2025 oraz godzin finansowanych ze środków budżetu gminnego. Przewidywane skutki finansowe projektów organizacyjnych szkół i przedszkoli publicznych, informacje dotyczące stanu technicznego placówek oświatowych. I tu mieliśmy jednocześnie wizytację we wszystkich szkołach, byliśmy, żeby zobaczyć, jak funkcjonują te szkoły, w jakich warunkach. Informacja o realizacji zadań wynikających z zakresu pomocy psychologiczno-pedagogicznej w placówkach oświatowych na rok 2003-2004, omówienie potrzeb w zakresie remontów, rozbudowy i budowy placówek oświatowych. Czerwiec. Mieliśmy...
Przepraszam, tam chyba błąd się wdarł.
Tak.
Te rocznikowo, tam chyba 2003-2004.
20, tak, bo to za rok poprzedni i teraz mamy 2004.
Przepraszam Pani Przewodnicząca. 24, nie 0, nie 20 2004, tylko 2023.
Nie, 2023, 2024.
A przeczytała Pani <laughs> tak, 2, 2, 3 i 2, 4.
Przedłożenie informacji przez dyrektora spółki Kosakowo Sport o planach i realizacji zadań w roku bieżącym. Tu akurat tego
Nie
nie mieliśmy.
Nie.
Przedstawienie realizacji zadań organizacji pozarządowych zajmujących się sportem i rekreacją na terenie gminy. To niektórymi tu były zaproszone organizacje, które przedkładały informacje, tak? Informacje dotyczące zarządzania kryzysowego oraz obrony cywilnej. W lipcu informacje o funkcjonowaniu KCK oraz organizacji związanych z rozwojem kultury. Później była przerwa. Wrzesień informacje dotyczące funkcjonowania GOPS-u, przedłożenie informacji, tu mówiliśmy o aneksach do organizacyjnych szkół i przedszkoli i skutków finansowych, informacje dotyczące funkcjonowania Komisariatu Policji, Ochotniczej Straży Pożarnej, Pogotowia Ratunkowego i Straży Gminnej, opiniowanie stanu porządku i bezpieczeństwa publicznego na terenie gminy, stwierdzając, że no możemy się cieszyć i to gmina jest bezpieczną gminą. Opiniowanie projektu budżetu w zakresie inwestycji oświatowych, kulturowych, sportowych, rekreacyjnych, ochrony zdrowia i bezpieczeństwa, informacja na temat złożonych projektów o pozyskanie zewnętrznych środków finansowych była przedmiotem naszej ostatniej komisji. Pani Dominika Grymajło, która jest w tymże zatrudniona w biurze projektów, przesłała mi dziś na maila materiały dotyczące projektów złożonych, projektów, które są w trakcie realizacji i tych, które będą realizowane. Nie miałam czasu wydrukować, tak, ale jest i poszło do biura rady. Ja u siebie na poczcie widziałam. Być może wszyscy radni otrzymali taką informację. Będzie jako załącznik do protokołu numer 13. I dzisiejsze podsumowanie tu mam pracy komisji. Posiedzenia odbyły się tak: 15 maja, 23 maja, 3 czerwca, 10 czerwca, 18 czerwca, 25 czerwca, 5 sierpnia, 27 sierpnia, 29 września, 17 października, 4 listopada, 18 listopada, 3 grudnia. Wszystkie protokoły są Do wglądu w biurze Rady 13 protokołów, dziś będzie 14 protokół. I teraz opiniowano ponadto oprócz tych zadań, które omawialiśmy, opiniowano, przepraszam, projekty uchwał i sprawy kierowane do komisji. Wypracowano 69 wniosków, udzielono 14 odpowiedzi na wnioski. Niektóre wnioski wdrożono do realizacji. Nie udzielono odpowiedzi na 33 wnioski zarejestrowane do 4 listopada. Bo tak jak wspomniałam, 33 do 4 listopada, bo mamy ogólnie, tak jak liczyłam po kolei, to 69 wniosków.
33?
Niektóre wnioski akurat to były wnioskuje, na przykład komisja o pozytywne rozpatrzenie danej uchwały, to też były wnioski. Niektóre były wdrażane, tak jak już powiedziałam, na bieżąco. Nie wszystkie musimy się jeszcze przyjrzeć i przykro mi, ale nie wszystkie nie dostaliśmy na odpowiedź. Taka prawda jest. Czy jeszcze jakieś pytania, uwagi? Proszę.
Tutaj bym co do tych wniosków, to byłaby moja taka prośba, żebyśmy wiedzieli, które te wnioski, czy to są te z maja, czy to są tylko te ostatnie, bo ilość nieodpowiedziana, na nieodpowiedzianych to jest no duża, 33, więc niemożliwe, żeby to było z ostatnich dwóch, trzech.
Mamy. Nie, nie, to jest od maja.
Od maja, dlatego tak.
Wszystkie wnioski, tak.
Czyli ten okres odpowiedzi, proszę zobaczyć, to jest wielomiesięczny. Niektóre rzeczy powinny się...
Właśnie i mnie to bardzo niepokoi i się zastanawiam, pani radna, co właśnie jaka jest tego przyczyna?
No i tylko chcę, żeby to wybrzmiało.
Czy brak kompetencji pracowników?
Bo ta ilość jest naprawdę...
Czy, no i mnie różne pomysły chodzą po głowie, które nie chciałabym w tej chwili głośno wypowiadać, ale to są sytuacje, które nie powinny mieć miejsca.
Czy opieszałość? Tak. No ale jako komisja, Pani Przewodnicząca, my jako komisja powinniśmy teraz, w tej chwili wypracować taki wniosek, stricte wniosek do wniosków, bo to tak nie może, do kiedy to się tak będzie działo?
Ja mam pytanie.
Proszę.
Ja mam pytanie przede wszystkim do przewodniczącej komisji, że jeśli jest brak odpowiedzi na wnioski, to czy przewodnicząca sprawdzała, co było powodem, czy one zostały faktycznie przekierowane drogę służbową po prostu do pani wójt, czy była ta ocena zrobiona? Bo czasami może być też tak, ja nie mówię, że tak w tym przypadku jest, tak, no bo tu mamy do czynienia z brakiem odpowiedzi, ale co jest powodem, to na dzień dzisiejszy chyba trudno jednoznacznie wskazać, czy, przepraszam, te wnioski utknęły gdzieś w biurze rady, czy one po prostu były do pani wójt przekazane, a jeśli były, to czy przewodnicząca po prostu skierowała to do komisji skarg i wniosków ze względu na upływ terminu?
Panie radny, ja czekam na te wnioski. Tak jak wszyscy, bo i komisji, z innych komisji chyba, że spływają. Pan dostał wszystkie wnioski ze swojej komisji.
Nie mówmy o naszych.
Mówmy tutaj konkretnie o tym, bo właśnie o tym.
Tak, mówmy konkretnie o naszych, tak.
Czy to udało się ustalić? No?
Były problemy kadrowe, to wiem, ale kierownicy wszystkich jednostek są.
I byli. I byli.
I bądź są zastępstwa. Przecież ten urząd pracuje.
Rozumiem, że te wnioski zostały przekazane do wójta.
Zostały przekazane, bo śledziłam tą ścieżkę. Pani Arleta ma zresztą wszystkie wnioski, byłam nawet w piątek, przejrzałam, ma wszystkie w segregatorze, kiedy te wnioski zostały skierowane.
I są przekazane, tak.
Co dalej się dzieje z tymi wnioskami? Te wnioski od pani rejestrującej te wnioski przekazywane są do pana sekretarza, do pani wójt.
Czyli ten termin upłynął, ten 30-dniowy, tak?
Oczywiście, że tak.
Od momentu przekazania.
Już. Ja patrzę na te wnioski szczególnie od sierpnia, które składała tu Rada Rodziców i na przykład niektóre rozmawiałam nawet z panią kierownik, bo najwięcej wniosków, na które nie było odpowiedzi, bo aż 9 wniosków, to było z referatu do spraw zarządu dróg i zieleni. I pytałam, dlaczego, no braki kadrowe. Następnego dnia pytam, okazuje się, że nie ma pieniędzy.
Tak.
Więc
Chciałam właśnie nadmienić, że też taką informację dostawałam, tak.
że nie ma pieniędzy. Tak.
Z braku środków.
Natomiast ja rozmawiałam z panią skarbnik.
Chociażby pisemnej odpowiedzi, nie?
Nie ma, a nie ma nic.
Żeby były, tak.
Z panią skarbnik i okazuje się, że na rzecz utrzymania, przepraszam, remonty dróg, ja tu posłużę się, bo sobie zapisałam, żeby nie przestawić czegoś tam, to na remonty dróg gminnych było zaplanowane 755 tysięcy, a do końca października wydaliśmy 548, czyli zostało 206 tysięcy.
No.
Z tym, że pytałam, czy były jakieś wnioski na zadania dodatkowe potrzebne. No nie było. Pani też.
Nieprawda. Nieprawda. Były objazdy, były wnioski, ja dostałam informację, że z braku środków, a przykładem będzie ulica Reja, tam, którą były wnioski, tak.
Dobrze, ale co z tym wnioskiem dalej właśnie musimy śledzić, gdzie utknęły te wnioski, bo ja podejrzewam, że gdzieś są te wnioski, bo my powinniśmy dostać też informację, że z braku, ja też powiedziałam pani kierownik, proszę napisać, że z braków kadrowych nie ma.
Tak. Albo środków.
Albo środków. No, dwa wyjścia są, tylko.
Mhm.
Dalej, na utrzymanie dróg gminnych, bo to też jest u nas się powtarzały te sprawy, zaplanowano 1 411 754 zł.
A ile wydano?
A wydano 904 132 zł.
Proszę.
Zostało 507 622 zł.
I też dostałam informację, że nie ma środków.
Też proszę bardzo, więc tak, takie mamy realia. Inne wnioski jeszcze przyjrzę się, bo pani Arleta mówiła, że spłyną te wnioski. Chciałabym, żeby w tym roku spłynęły, bo się szanujmy, bo to jest dla mnie taka sytuacja, to jest ignorancja Rady, z którą się po raz pierwszy spotykam, naprawdę.
Ale przez kogo? Z czyjej strony to
Włodarzy.
Przepraszam bardzo.
Nazwijmy to po imieniu, ale Pani Przewodnicząca, nazywajmy po imieniu.
Proszę, Pani Roszak, proszę prześledzić swój wniosek.
Odpowiedzi nie mamy. Ale
Ja prześledzę kolejne. Wiem, że jest tak, a nie inaczej.
Ja naprawdę śledzę. Ja od maja, Pani Przewodnicząca, dlatego Panią proszę cały czas i prosiłam i proszę dalej. Dzisiaj chcę postawić wniosek dalej taki idący. Ja chciałabym dostać naprawdę odpowiedź. Co z wnioskami, które złożyliśmy i nie dostaliśmy odpowiedzi i jakie będą z tego sankcje, bo ja informuję Państwa, że ja w tej chwili będę składała do Komisji Skarg Wniosków i do Komisji Rewizyjnej, bo uważam, że niezrobienie ulicy Reja przy przepompowni od lipca i mówienie mi, że ona kosztuje 30 tysięcy, nie mamy środków, a wiecie Państwo, i mam zdjęcia i dokumentacja jest w urzędzie, to jest niegospodarność i ja nie będę, czekałam na dzisiejszą komisję i już nie będę czekać. Złożę do komisji rewizyjnej o kontrolę, bo to jest niegospodarność. Zniszczona jest całe odwodnienie, tam jest przepompownia nasza. Proszę Państwa, nie daj Bóg się jak stanie. Pani Przewodnicząca, wielokrotnie pokazywałam, dokumenty są w urzędzie, pisma są. Będę więcej czekać.
Ja chciałam wskazać, że my jako Rada możemy monitorować, sprawdzać.
Ale robimy to i co?
Tak, Robimy to, natomiast skutek jest taki, a nie inny.
Nie ma.
Więc ja mówię, mam daleko idące wnioski w tym zakresie.
Przykład przejścia w szkole do Pogórza. Od kiedy? Od czerwca 4 wnioski i nie mamy do chwili obecnej nawet odpowiedzi.
No chyba ze trzy wnioski.
Nawet nie było pomiarów, jak odprowadzić tą wodę. A czasami wystarczy naprawdę trochę zebrać nadmiaru ziemi i uregulować ten odpływ. Od czerwca.
Wydaje mi się, że wszyscy potrafią czytać ze zrozumieniem i powinni odpisać. To jest moje zdanie.
Moje też.
Bardzo proszę jeszcze ktoś z radnych?
Ja to bym...
Proszę może.
Tak, no, przepraszam, ale ja tutaj do szanownej komisji, ja rozumiem, że się tak Mówi bardzo ogólnie, ale powiedzmy sobie tak wprost. Wnioski wypracowuje się po to na komisji, żeby uzyskać odpowiedź i żeby osiągnąć jakiś cel, tak?
Wdrożyć je.
No bo takie są po prostu tutaj, myślę, intencje, tak? Tych, którzy składają i tych, którzy przegłosowują te wnioski. I teraz jeśli nie ma odpowiedzi, czy nie ma realizacji, no ja rozumiem, że ciężko Pani Przewodniczącej jest wypowiedzieć słowo, że za pracę organu odpowiada Pani Wójt, tak? No bo tutaj nie możemy tego rozmytać, że referat tamten czy tamten. Ja rozumiem, że każdy ma tutaj swoją rolę do odegrania, że jest dekretacja, że po prostu jeśli referat tego nie zrobi, no to pani wójt po prostu w ten czas też jest z rozłożonymi rękoma, no bo możemy takie usprawiedliwienie po prostu po części przyjąć, ale ja bym się też z nim do końca nie zgodził, bo w ten czas trzeba wdrażać inne po prostu działania alternatywne, jakieś dodatkowe, żeby jednak tą procedurę czy ten tryb zachować odpowiedzi przede wszystkim, tak? Nawet jeśli nie można go zrealizować, to ta odpowiedź powinna być